Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Dzisiaj będziemy grać w gierkę Pinball, Arcade Riches Pinball, która jest trzydziestą dziewiątą gierką, a gramy w nią dlatego, że w sobotę wieczorem o dwudziestej drugiej ostatnią wylosowaną liczbą była właśnie trzydzieści dziewięć. Tak więc w tej serii gram zawsze według tego, co losuje maszyna Multi Multi w sobotę wieczorem, którą gierkę wskaże, które gierki wskaże i gram dziesięć razy za pięć złotych. Więc dzisiaj zagramy sobie w tą gierkę dziesięć razy za pięć złotych, a w kolejnym dniu będę jeszcze grał w gierkę sześćdziesiątą ósmą, bo przedostatnią liczbą wylosowaną w sobotę było sześćdziesiąt osiem, a sześćdziesiąt osiem to jest świąteczny kalendarz, więc w kolejnym wejściu będę grał w tej serii w świąteczny kalendarz, a dzisiaj gramy w Pinballa Arcade Riches. Kupuję pierwszy los za pięć złotych. Licznik gier widzicie tutaj nad stawką, więc pierwszy los kupiony i saldo zeszło z tysiąc siedemset czterdzieści pięć, które było saldem początkowym tysiąc siedemset czterdzieści pięć i już teraz widzicie, mam pięć złotych mniej i tutaj po lewej stronie widzimy wygrywające liczby dwa, szesnaście, jeden i cztery i te liczby tutaj szukamy. Mamy tu trzy takie kuleczki z mnożnikiem też, oprócz tych standardowych. Właśnie o teraz będziemy mieć razy dwa, więc to by była wygrana pomnożona, gdyby tu była wygrywająca liczba. I też jedna kulka jest razy trzy, więc tam się mnoży wygrana razy trzy. Runda bonusowa to jest złota gwiazda. Trzeba znaleźć złotą gwiazdę. Pierwszy los pusty, niestety. No to kupujemy drugi los. Tu zobaczmy, ale tak. Złota gwiazda to jest runda bonusowa. trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwanaście albo osiem. Tego tym razem szukamy. No w tej serii gierki Multimix zawsze zamierzam grać za pięć złotych dziesięć losów. No i w sobotę o dwudziestej drugiej, jeżeli oglądniecie sobie losowanie Multi Multi, to zawsze będziecie wiedzieć, w jakie właśnie dwie gierki zagram w kolejnym tygodniu w tej serii, ponieważ w zależności jakie dwie ostatnie liczby wypadają w Multi Multi, w te gierki gram. I co? Drugi los pusty. Popatrzcie, dycha już zeszła. Wciąż nic. Kupujemy trzeci los.
Ostatnio no, robię wielki turniej gierkowy, jeżeli nie oglądaliście jeszcze. Odcinek był w niedzielę, eliminacje, gdzie zagrałem we wszystkie sześćdziesiąt siedem gierek w jednym odcinku. Długi odcinek, aż półtorej godziny. No i tam wyeliminowałem trzydzieści pięć gierek, więc trzydzieści dwie gierki tam weszły do jednej szesnastej finału i ten odcinek będzie kontynuowany. Tak więc wielki turniej gierek. No ciekawy odcinek na pewno. Zapraszam do oglądania, jeśli nie oglądaliście. Mam nadzieję, że nie macie dość tych gierek po tym odcinku właśnie wielkiego turnieju. Ostatnia gwiazdka. Ach, trzeci los pusty. No niestety, dzisiaj nie mamy szczęścia na razie. Kupujemy czwarty los, czwarty los pinballa. siedemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, czternaście albo trzydzieści sześć. No pięćdziesiąt złotych tutaj, jak zawsze w tej serii wydaje, więc pasowałoby, żeby to wróciło. Najlepiej, żebyśmy wyszli na plus. Na razie nic nie widać, abyśmy mieli coś wygrać. Żadna wygrywająca liczba nie pojawia się w twoich liczbach. Ostatnia gwiazdka. Pięć losów pustych. Pięć losów pustych. Gierka pinball nas nie oszczędza. Kupujemy kolejny los. To jest piąty los, tak. Przepraszam, to jest piąty los teraz. siedemnaście, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem. Tak więc dopiero teraz będziemy na półmetku. To jest piąty los. Może on coś da. Jakaś wygrana by się pierwsza przydała na zachętę. Albo od razu coś wysokiego najlepiej. Ostatnia gwiazdka. Aj, piąty los też pusty. Więc no niestety, faktycznie pięć losów mamy pustych. Więc oby ta druga połowa rozgrywki była lepsza. Gramy po raz szósty. dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, sześć, dwadzieścia pięć albo siedemnaście. Tego szukamy tutaj pod kulkami. Najlepiej z mnożnikiem i najlepiej jakieś wysokie kwoty. Albo ta złota gwiazdka, runda bonusowa. No popatrzcie, nic tutaj dzisiaj nie widać.
Razy trzy. Niestety nie. Ostatnia kulka i to jest szósty pusty los. trzydzieści złotych ubyło z konta. Już tysiąc siedemset piętnaście tylko na koncie. No niedobrze. Kupuję los siódmy. No mówię, w tej serii nie faworyzuję żadnej gierki. To maszyna multi multi wybiera, w co mam grać. Więc podchodzę do wyboru gierki zupełnie w sposób losowy. Wszystkie gierki mają taką samą szansę, że w nie zagram. Razy dwa. trzydzieści siedem, osiem, trzydzieści dziewięć, jeden albo dwadzieścia osiem. Poprosimy w ostatniej gwiazdce, może chociaż. Niestety nie. Siódmy los również pusty. Kupujemy ósmy los. dwanaście, albo dwadzieścia dwa, albo trzydzieści dwa, albo dziewiętnaście, albo trzydzieści. Te liczby nas interesują. Jest trzydzieści dwa. Jest trzydzieści dwa, to oznacza pierwszą wygraną dzisiejszego dnia, ale póki co tylko pięć złotych. Mniej się nie da wygrać przy stawce pięć złotych, więc no może jeszcze coś znajdziemy. Tu potrójna by była wygrana, nie ma nic i ostatnia gwiazdka. Na tym się kończy, no pięknie, tylko że no pięć złotych, pięć złotych zawsze coś, nie mówię, że nie. Natomiast to jest tylko zwrot. Więc za siedem losów musieliśmy zapłacić, a ten ósmy dostaliśmy za darmo niejako. Gramy po raz dziewiąty, przedostatni. osiem, jedenaście, dwa, piętnaście, dwadzieścia pięć. Którąś z tych liczb pasowałoby tu znaleźć. Nie, to jest pusty los. Gramy więc po raz ostatni, po raz dziesiąty. Na razie jest bardzo słabo, ale tutaj zaczynamy z wygrywającym losem tym razem, z potwierdzeniem, że to będzie wygrywający los. trzydzieści cztery jest warte pięć złotych. Ale to wciąż byłby tylko zwrot, więc szukamy dalej. trzydzieści sześć albo trzydzieści dziewięć, albo jeden, albo trzydzieści dwa. Wciąż możemy znaleźć coś więcej. Czy to tylko będzie zwrot? Po raz drugi. Na dziesięć losów.
Na dziesięć losów tym razem mamy dwa zwroty tylko. I tak się zakończa ten odcinek gierki Multi Mix. W tym tygodniu, jak widać, na razie nie mamy wielkiego szczęścia, więc dzisiaj tylko dziesięć złotych się zwróciło z pięćdziesięciu złożon-, włożonych. O czterdzieści złotych zmniejszyłem saldo niestety. No i to by było na tyle, więc dziękuję, a w następnym odcinku będzie świąteczny kalendarz w podobnej rozgrywce. Pozdrawiam, cześć!